Omówiliśmy już wiele elementów arkusza, ale nie mówiliśmy o samych arkuszy, więc zacznijmy od zobaczenia, jakie arkusze mamy w tym pliku. Jak sobie zjedziemy na dół, to możemy zobaczyć właśnie nazwy poszczególnych arkuszy. I możemy, jak się przyjrzymy na samym spodzie, też dodatkowo zobaczyć, że te arkusze są troszeczkę inaczej kolorowane, mają taki kolorowy paseczek. Więc mamy też możliwość właśnie zmiany tych kolorów. Ok, to zacznijmy od dodania sobie arkusza. Teraz zaznaczony jest arkusz kolumny wiersze. No i żeby przejść pomiędzy tymi arkuszami, tak najprościej to po prostu kliknąć na nazwę arkusza myszką, ewentualnie w arkuszach Google, w zależności od przeglądarki, Control Shift Page Down lub Up, albo Alt strzałka w dół, Alt strzałka w górę. Pracuję teraz na Firefoxie i działa mi ten, te skróty z Alt. Ok, no to mamy ten arkusz kolumny wierszy aktywny i jak tutaj sobie z lewej strony zobaczymy polecenie dodaj arkusz, to nam się dodaje arkusz o na prawo, dodał się kolejny arkusz. Też mamy skrót klawiszowy Shift F jedenaście i też nam się dodał arkusz na prawo. Tak specjalnie zmieniłem zaznaczony arkusz na proste funkcje i znowu mam teraz arkusz siedem dodany na prawo. I jeśli chcę zmienić nazwę takiego arkusza, to najprościej po prostu kliknąć sobie na niego dwa razy i teraz możemy na, go sobie nazwać, czyli na przykładowo nowy arkusz. Jeśli chcemy usunąć, znowu najprościej prawym przyciskiem myszy kliknąć na taki arkusz i wybrać polecenie usuń. Tak, i sobie usuwamy ten zbędny dla nas arkusz. I w tych naszych arkuszach, tak, to jeśli tutaj sobie klikniemy właśnie tą strzałkę w dół, to, to tak jakbyśmy kliknęli na arkusz prawym przyciskiem myszy, możemy zduplikować arkusz, wykonać kopię. No, czyli weźmy sobie taki arkusz, który faktycznie ma jakieś dane, niech będzie wyrównanie, krótka nazwa. I jak sobie klikniemy na niego prawym przyciskiem myszy, to robiąc duplikat, tworzymy nowy arkusz w tym pliku, w którym jesteśmy. Czyli sobie duplikuję cały ten arkusz w tym pliku, w którym jestem. Tak dwa razy mam tą, ten sam arkusz. Jeśli sobie wybiorę opcję kopiuj do nowego arkusza albo istniejącego arkusza, no to ja sobie po prostu wybiorę nowego arkusza, będzie mi prościej. To arkusze Google tworzą nowy arkusz, nowy plik i tam kopiują ten arkusz, który sobie wybrałem. Czyli jak sobie przejdę do mojego Google Drive dysku i sobie odświeżę, to tutaj na stronie głównej na samej górze powinien się pokazać właśnie ten nowy arkusz kalkulacyjny bez tytułu. Jak sobie w niego kliknę dwa razy, to się otworzy i powinniśmy zobaczyć, że w nim jest właśnie tylko ten arkusz wyrównania.
naszych danych. No i, i wróćmy do naszego oryginalnego pliku. Mamy wyrównania. Zmienialiśmy już nazwy, tak? Możemy zmienić nazwę właśnie tu z opcji menu albo dwukrotne kliknięcie. Dwukrotne kliknięcie jest bardziej naturalne. Możemy też zmieniać tutaj kolory tych pasków na dole. Tutaj mam teraz żółty wyrównanie, powiedzmy, że chcę jakiś niebieski, nie może być z tych niestandardowych. Widzimy, ten pasek na dole się zmienił. No, te paski na dole są słabo widoczne, ale my mamy taką dodatkową opcję przechodzenia pomiędzy tymi arkuszami. Tak, oprócz pola nazwy możemy sobie jeszcze tu kliknąć o tą opcję i widzimy nasze arkusze, tak po kolei jak są ułożone w pliku. I przy nich właśnie są kropeczki kolorystyczne i tu już to bardziej się odróżnia, jeśli chodzi właśnie tą o kolorystykę, więc tak tutaj ciekawsza ta możliwość, tak, jeśli chodzi o nasze dane. I możemy sobie tu jeszcze tak przesuwać w prawo, w lewo z podręcznego menu, ale w większości sytuacji dużo łatwiej po prostu złapać lewym przyciskiem myszy i po prostu przeciągnąć nasz arkusz w bok, żeby trafił tam, gdzie tego chcemy. No i jeszcze na koniec możemy sobie ukryć arkusz i wtedy tak nie widzimy, nie mamy tego naszego ukrytego arkusza na naszych listach. O, tu jest wyrównanie, on został ukryty. Jak sobie na tutaj klikniemy, to automatycznie jest tak odkryty.